Cześć wszystkim, właśnie zaczynamy nowy dzień. Tak wygląda nasze śniadanie, standardowo od owoców.
My serwujemy sera przystawką, a oni wtedy podają na końcu jako jakby deser.
Taki jest początek. A potem przyniosą nam resztę rzeczy do jedzenia. Zobaczymy, co to będzie. A tak się prezentuje poranek, piękna pogoda, słonecznie, bezchmurnie. Godzina jest ósma osiemnaście. Zaczynamy nowy dzień. No i to jest kolejna część śniadania. Każdy sobie zamówił yy, jajko, tylko podane w inny sposób.
Aczkolwiek ty dostałeś jednak trochę z pomidorkami, chyba nie tylko z cebulką, ale A, okej.
Tak, bo prosiłem pomidory i cebulę. No i tutaj standardowo tosty i dżemy. No i teraz właśnie zmierzamy pobrać rowery, które są tutaj za darmo w hotelu. Jedziemy do miasta, musimy kupić jakieś, zrobić jakieś zakupy, kupić napoje, przede wszystkim wodę, dużo wody i przygoda na zewnątrz hotelu. Taki oto rower mam do dyspozycji. Z tego co widzę, tutaj panowie podpompują nam koła i ruszamy. Może po drodze znajdę jakieś fajne miejsca, to będę mógł polatać dronem, o ile takie będą. A jak idziemy na tym rowerku, chociaż nie jest on pod moją wielkość i wysokość, no ale trudno, nie ma tutaj za bardzo regulacji. Ważne, że jedzie, abyśmy nie musieli tych rowerów potem ciągnąć za sobą.
Na tych rowerach to chyba nikt z rok nie jeździł.
No właśnie wydaje mi się, że oni zbyt często na nich jeżdżą i dlatego tak to wszystko rozwalone jest. Proszę, jak miło się jeździ na rowerku wśród tropików dookoła. Wygodnie. Temperatura w sam raz, trzydzieści parę stopni, słoneczko, się można trochę opalić przy okazji. I jedziemy. Takie oto krajobrazy z obu stron. Palemki. Zaraz jakieś anakondy nam wyskoczą z boku. Jaszczury. Inne tropikalne zwierzaki. Mamy ciągle w drodze. Tu jakieś małe jeziorko się pojawiło. Tutaj takie ala mini bagna. Ale przynajmniej droga się zrobiła już lepsza. Więc trochę minimalnie szybciej się jedzie. Mam nadzieję, że żadnego flaka nie złapiemy, bo te opony to są w fatalnym stanie. Ale ważne, że ciągle jedziemy i żebyśmy w drodze powrotu nie musieli ciągnąć tych rowerów, tylko żeby one nas zawiozły z powrotem do końca. Droga właśnie weszła na wyższy etap i jedziemy szybko. Ludzie nam, nas witają tutaj po drodze. Często mówią good morning, więc całkiem miła atmosfera tutaj panuje. Bo taka jest Sri Lanka według mnie. Tutaj są biedni ludzie, jeśli chodzi o zarobki, ale bardzo dobrzy ludzie, jeśli chodzi o postępowanie sercem. Zwierzęta tutaj według mnie też mają dobrze. To jest zupełne przeciwieństwo tego, co na przykład widzieliśmy w Gruzji. Dwa inne światy. Pomimo tego, że tutaj jest większa bieda. Według mnie. O, i jaszczur nam przebiegł tutaj drogę.
Jaszczur, co chwilę pieski. One są bardzo spokojne, nie atakują nikogo. A tutaj po mojej lewej, czyli naprzeciwko was, to jest właśnie fabryka tuk-tuków. Tutaj produkują tuk-tuki, więc wszystko tutaj, głównie wszystko tutaj jeździ po Sri Lance, właśnie stąd wychodzi. I teraz będzie z górki. Małej, ale będzie. Oh, nie trzeba pedałować. Właśnie przed chwilą mijaliśmy pola ryżu, więc stwierdziłem, że się zatrzymam i nagla-, nagram dla was drona, więc oglądajcie to. No i w ten sposób właśnie dojechaliśmy do mieściny. Teraz szukamy sklepu. Gdzieś tutaj zaraz powinien się jakiś większy pojawić. Napakujemy do plecaków i mamy nadzieję, że rowery dadzą radę w powrotną stronę. Oby. O, i mam sklep. Ale taki konkretny. Uuu. Jesteśmy właśnie w miasteczku. Teraz Tomek robi zakupy, zaraz ja pójdę robić zakupy. A tutaj miasteczko się tak prezentuje. Na przykład naprzeciwko mamy taki ładny salon piękności dla kobitek. Bo po zdjęciach do wejścia to sądzę, że tylko kobitki chodzą tutaj. Lewa strona miasta tak się prezentuje. I przechodzimy na prawą stronę miasta i tak się prezentuje. I chy-, chyba robię tutaj atrakcję też dla nich turystyczną, bo mam wrażenie, że wszyscy się na mnie patrzą. Jakbym nie wiadomo co trzymał w ręku, a to jest kamera. Tak sobie właśnie przejeżdżaliśmy przez miasto, a tutaj się pojawił wielki bazar. Ogromny jest i mam nadzieję, że jakoś w tygodniu uda nam się tutaj skoczyć, żeby przynajmniej zobaczyć, jak to wszystko tam wygląda. Bo myślę, że to może być interesujące. Ale tu widać, że turyści tam chodzą, bo też ich to interesuje. No, trzeba się tu koniecznie udać. No i tutaj obchodzimy bazarek z drugiej strony, od tyłu. Takie wyroby mają, ciuchy, warzywa, owoce. Hello, thank you very much.
Tutaj takie pierdółki. Tak naprawdę jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu w Polsce to coś takiego było do zaobserwowania. A zakładam, że w niektórych mieścinach jeszcze teraz można to wszystko zauważyć. No i nagram wam jeszcze trochę mieściny, o ile się nie zabiję, prowadząc jedną ręką. Tutaj cały ten bazar, bazarek po mojej prawej stronie. Teraz zrobimy takie półkole i wracamy powoli do siebie. Zaopatrzenie jest zakupione. Głównie same napoje, głównie woda, żeby się ciągle coś nawadniać, bo jest naprawdę bardzo gorąco. W dzień teraz dochodzi nawet do trzydziestu pięciu stopni. W nocy około jest dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu. No i ciągle ta wilgoć, która powoduje, że jeszcze szybciej człowiek się poci i bardziej chce się pić. A tutaj właśnie po obu stronach mamy te pola ryżowe. Po jednej stronie, po drugiej stronie te zielone, bardzo ładne, ładnie wyglądające. A tutaj rzeczka się przebiła i dalej drogi nie ma. Wszystko nawadnia teraz pola ryżowe. I tutaj nie wiem, czy przypadkiem właśnie też nie latałem dronem. Proszę, tak właśnie wygląda nawadnianie w czasie opadów pól ryżowych, a potem w Polsce sobie jemy że kurczak w pięciu smakach. Mniam, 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 mniam. I to jest właśnie ten ryż, który tu powstaje. Tutaj przy drodze są takie panie, które tam sobie siedzą. Też sobie tak, taki handel przydrożny prowadzą. Jak ktoś jest głodny, to może się właśnie zatrzymać po drodze, sobie na przykład kukurydzę zjeść. Bo widziałem, że właśnie kukurydzę panie sprzedają między innymi. Oczywiście standardowo owoce i inne tutejsze przysmaki. A tutaj już macie pole ryżowe, ale już takie bardziej dojrzały ten ryż wygląda. Bo tak ładnie zielono wszystko się prezentuje. Tak, to jest ładny widok. Tam dopiero jest zasadzony prawdopodobnie. Tutaj już jest chyba dojrzewający. Specjalistą od ryżu nie jestem, ale tak mi się wydaje. A tutaj chyba mamy szkołę, bo słychać jakieś odgłosy dzieci, jak śpiewają. W tym oto budyneczku. To teraz akurat nagle wszyscy zaczęli jeździć, no i nie słychać, tylko słychać oczywiście motory i silniki. No i teraz jesteśmy na bazarze. Zobaczymy, czym tutaj lań, Lańkańczycy handlują. Na pierwszy rzut oka, jak widzicie, mamy rybki.
O Jezu, ale zapach. Hello? Hello, hello. Poland, Poland. Hello, hello. Zobaczcie, jakie rybki tutaj mają smaczne. A czy smaczne, to nie wiem, czy są. Ale wyglądają na świeże. Tutaj mamy takie rybki. Tutaj taka większa. I jeszcze większa. Przechodzimy dalej na bazarek. Możemy sobie kupić nóż, tasak do koloru, do wyboru. Tutaj suszone ryby, czosnek. Ale zapach tego suszu idzie. Ble. Za dużo tego suszu rybnego. Bananki. One muszą być bardzo tanie, bo są wszędzie. Idziemy sobie teraz tą drogą. Tutaj dalej susz. Tutaj pan coś sprzedaje na wagę. Chyba cynamon tam jest, ale nie jestem pewien. Tutaj ziemniaczki. Dawno nie widziałem ziemniaczków tutaj, ale jednak są, jak widać. Cebulka. Uuu, ale tłumy. Przechodzimy dalej. Ale tutaj już można klapki kupić, czyli tak zwane japonki. Tam byśmy musieli wyjść, więc pójdziemy tą drogą. Dalej owoce. Mamy owoce, znowu jakiś susz? Nie, nie wiem, co to jest. Co to jest? Zapach ma mega specyficzny. Takie liście są chyba. O, tutaj panie sobie pomidorki wybierają, panowie. Tutaj marchewkę mamy. W Polsce marchewka jest sporo większa niż tutaj. Tutaj pan mydełko, widzę, że pełno mydełek. Król mydła. Król mydła i czystości. Siedzi na swoim tronie królewskim. Nie mam pojęcia, co jest to długie. Może wy wiecie, jak wiecie, to napiszcie. Wygląda ciekawie. Taki mega długi ogór. Dzięki. To jest znowu. To chyba są buraczki to małe. I tam marchewka. No to u nas w Polsce dużo lepiej to wygląda. Akurat jeśli o to chodzi. I wchodzimy pod te namioty. Cebulka standardowo. Czosnek. Ziemniaczki. Dobra, i robimy ostatnie kółeczko. Pójdziemy teraz tam górą. Zobaczymy, czy tam coś innego sprzedają. I wchodzimy teraz od tej strony do bazarku.
Znowu bananki. Tutaj pan jakieś napoje sprzedaje, nie wiem jakie. I wchodzimy tutaj. No tak sobie chodzimy, chodzimy i proszę. Co to kurde tutaj robi? W środku miasta, w środku bazaru, przy głównym wejściu. Jak to się w ogóle dostało i czemu nikt się tym w ogóle nie przejmuje, że taki wielki gad sobie tutaj leży, się wyleguje.
Czeka na resztki.
Albo właśnie może mu tu jakieś ochłapy rzucają. Teraz się zaciekawił nami, że czemu my się mu przypatrujemy, skoro on sobie tutaj normalnie leży i wszyscy mają go gdzieś. Więc my patrzymy na niego, on patrzy na nas. No i w końcu czas wracać do hotelu. Kierunek już obrany. Mamy około sześć i pół kilometra drogi na rowerku. Na razie takiej ładnej, jak sami wiecie, im bliżej hotelu, tym będzie gorsza. Niestety. Oby rowery dały radę. I to jest właśnie takie jeziorko obok naszego hotelu. Po tej stronie jest jezioro, tam jest hotel, a po drugiej stronie jest ocean. Nawet słychać ocean, fale oceanu. Zatrzymałem się na chwilę, bo pomyślałem, że polecimy sobie dronem nad tym całym jeziorem. Tu nawet są jakieś wycieczki, z tego co widać, no więc można taką wykupić i wtedy można sobie pływać taką rzeczką. A my polatamy dronem. No i właśnie wyruszyliśmy tutaj wzdłuż plaży, żeby zobaczyć, co się znajduje tam dalej. Tutaj na pewno będzie to miejsce, z którego tam gdzie jest to jezioro, jak jest wysoki poziom, to ten, ta woda nad poziom wypływa tutaj do oceanu. Dlatego tutaj jest taka brązowa woda. To jest woda z tego jeziora niestety. A tam dalej już jest typowo woda oceaniczna. Tutaj wczoraj właśnie jedliśmy sobie wieczorem kolacyjkę i dzisiaj też przyjdziemy na kolację, bo była bardzo dobra ryba. Codziennie są inne zwierzaki morskie do jedzenia, w zależności to, co wy, wyłowią danego dnia. Jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda flaga Sri Lanki, to właśnie tutaj się dwie prezentują nad huśtawką. A my zmierzamy dalej w tamtym kierunku. Tutaj kolejny gałgan leży. O, nawet go przymoczyło trochę. O, ale te gałgany są już przyzwyczajone i one wody się nie boją.
O, ten oto gałgan. A drugi ciągle idzie za nami, tak? Bo jest głodny, chciałby coś dostać, a my nic nie mamy. Tak, mądry piesku? Idziemy. No i w tym miejscu właśnie, gdzie niestety jest tak bardzo brudno, wypływa woda z rzeki. Myślę, że dlatego właśnie tyle brudu jest, bo to wszystko spływa z rzeką. A żeby dostać się do tego, tej ładniejszej części oceanu, gdzie będzie błękitna woda, trzeba przejść rzekę. A to chyba jest w tej chwili dosyć niebezpieczne, bo widzę, że jest mocny nurt. Ostatnio bardzo dużo padało i może się tam wciągnąć głębiej. Normalnie jak tutaj nie ma opadów, jest pora sucha, to tu normalnie jest plaża i tu nawet nie ma wypływu. To nie wypływa. Teraz jak jest, jest pora deszczowa, to wszystko z lądu idzie tu. No i nie ma przejścia. Mieliśmy nadzieję, że może się uda, ale jednak się chyba nie uda. Nurt dosyć spory, jak leciałem dronem, wydawało się to dosyć zdecydowanie mniejsze. A wcale takie nie jest. Nawet tam w tle widać, że tam już woda jest błękitniejsza niż tutaj, taka brązowa. No i proszę, płynąca rzeczka, a tam ocean. Wszystko obok siebie. I się łączy. A tam gdzieś podobno małpy skaczą. Może uda się je złapać gdzieś tutaj, ale one się nas boją. Tam są małpki, nie wiem czy to widać. Chowają się w tych zaroślach. Cała rodzinka podobno. O, skoczyła jedna. I pyk.
To jest inny gatunek niż ten, co były w parkach tam w Jana.
No my dzisiaj widzieliśmy, jak na rowerach jechaliśmy, to też tam wyskoczyły.
No i one są dosyć płochliwe, te małpy.
Przed drogą latały. Tomek próbował przejść przez rzekę, ale jak doszedł do kolan, to chyba stwierdził, że rezygnuje z dalszej podróży przez rzekę. A tak jak mówiłem, niestety ta rzeka bardzo dużo tutaj brudu zostawia. Wszystkie butelki, to wszystko spływa właśnie z rzeką i trafia niestety do morza, znaczy w tym przypadku do oceanu.
Ale takich nie ma dużo.
Widać, próba jest podejmowana przejścia rzeki. Tylko kierunek chyba kiepski obrany. Chyba bardziej tam, a nie tam.
Ja nie.
Ale masz tutaj kompana, który może się dołączy. No i przyszliśmy na kolację tutaj, gdzie wczoraj.
Zobaczyć rybki, bo jest barakuda.
To są nasze rybki, które zaraz pojawią się na talerzach.
Weźmiemy tam jedną barakudę, co?
Ja wezmę na pewno tą, a to jest barakuda i nie wiem, czy ktoś to we- weźmie.
Ale e, z kuszy łowione.
No to bierzemy wszystkie trzy, co? Okej, to barakuda będzie najwyżej dla mnie, dobra?
A miejsce to samo co wczoraj.
Dobra. Okej, frita. Barakuda for me.
No i widzieliście tamte rybki, a teraz widzicie, jak wyglądają po przyrządzeniu. To jest jedna rybka, druga rybka barakuda i trzecia rybka.
Barakuda.
Te rybki były po cztery tysiące rupii, takie danie. A to danie było po ile rupii?
dwa tysiące sto.
dwa tysiące sto rupii.